Oj, ktoż tutaj, o ktoś tutaj, żenitisia ho, to wą tutaj, to wą tutaj, jak on dyksoko na Jom czapka, na czapka, z o gniezda, na jom czapka, na czapka, z o hogniezda, i z na ją szuba, na ją szuba, i z wowczojej szkury. Na jom pasok, na jom pasok z burzowego Nają Na jom pasok, na jom pasok, z burzowego Nają Na jom buty, na jom buty, z owczojej szkury buty na ją buty buty co so jej skór, czapka gracze, czapka gracze, bo do hocze. czapka gracze, czapka gracze, bo do wronchócz, szuba wyje, szuba wyje, bo do chocze, szuba wyje, szuba wyje bodo of koc pasok syczyt pasok syczyt bodowużu w e, pasok syczyt pasok syczyt bodowużu w koc buty breshut buty breshut bodaso chocz. koc buty breshut buty breshut bodo sobak koc